Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Mamy na Podlasiu kilka miejsc, które są kompletnie zagubione, bo będziecie Państwo czy jadąc, czy szukając na mapie mieli problem ze znalezieniem tych miejscowości, bo one są tak, jak to się mówi, troszkę na końcu świata, nigdzie po drodze, ale to są miejsca, do których wjedziemy i nagle się okaże, że przenosimy się w inny, dla wielu bajkowy, ale ja powiem historyczny czas. To Puchły na przykład. To miejscowość, w której nie da się nie zachwycić piękną, błękitną cerkwią, ale o niej opowiem Państwu przy innej okazji. Dzisiaj tylko powiem, że gdy dostrzeżecie cerkiew, jestem pewien, że się przy niej zatrzymacie i zaczniecie podziwiać jej urok, piękno, architekturę, kolor, zieleń wokół niej. I już jak tym wszystkim się zachwycicie, obróćcie się Państwo i z tyłu zobaczycie skansen. Skansen, w którym spotkamy wiele obiektów, jak to w skansenie. Ja dzisiaj Państwu opowiem o trzech, bo są wyjątkowe. Jak tylko wejdziecie do skansenu, po prawej stronie od razu za wejściem zobaczycie błękitny krzyż z błękitnym ogrodzeniem. On oryginalnie znajdował się we wsi Klejniki i jest takim typowym pokazaniem, jak wyglądały krzyże, tak zwane przydrożne, ale tutaj trzeba powiedzieć wiejskie, bo on w centrum wsi wstał, stawiane na Podlasiu przez właściwie dziesiątki, a myślę i setki lat. Dwa pozostałe obiekty, o których chciałbym powiedzieć, to najprawdopodobniej, bo tutaj właściciele skansenu mówią, no nie da się tego tak do końca sprawdzić, ale najprawdopodobniej najstarszą prawosławną chatę, która funkcjonuje, przetrwała na Podlasiu. Gdy wejdziecie Państwo do środka, zobaczycie tradycyjny piec, który znajdował się tu na Podlasiu. Znajdziecie Państwo tak zwaną leżajkę, na której przy tym piecu spano. Znajdziecie Państwo oryginalne ławy, a jeśli nawet nie oryginalne, to właściciele skansenu starają się, aby wykonywać je ze starych, kilkusetletnich desek, bo takie posiadają. Ale zobaczycie Państwo też cyrylicą wykonany napis na ścianie tego domu, gdzie odnajdziecie datę 1868. Czyli dotkniecie Państwo czegoś, co oryginalnie ma już ponad 150 lat. Wszystkie elementy tej chaty są pięknie odnowione, one są wypiaskowane, doprowadzone wręcz do perfekcji. I co najważniejsze, właściwie żaden element nie wymagał wymiany. To wszystko są rzeczy tak mocno historyczne. Ale chcę Państwa zabrać jeszcze do jednego wyjątkowego obiektu, bo znajdziecie Państwo tam karczmę.
Każdy powie, no karczma na Podlasiu trochę przetrwało, ale żadna wiejska. Jest to karczma, która stała we wsi. I okazuje się, że to było takie miejsce spotkań, kultury, wymiany doświadczeń, ale też oczywiście spożywania alkoholu, jak to w karczmie bywa. Dzisiaj, gdy Państwo jesteście na Bałkanach, to spotkacie się właśnie bardzo często z tym, że tam mieszkańcy nie spotykają się w domach. Oni się tam spotykają w restauracjach. U nas kiedyś ta tradycja była w karczmie. Nie spożywano alkoholu kiedyś w domu. Nikt nie posiadał tego alkoholu w domu, a jedynym miejscem była karczma. Kiedy mieszkańcy wsi kupowali alkohol? No to były tylko uroczystości typu wesele, chrzciny, nie wiem czy przy pogrzebach, tego nie wiem, ale wesele i chrzciny. Jak kupowano kiedyś, no chciałbym powiedzieć wódkę, ale to trzeba powiedzieć bimber, na wiadra, bo na butelki nikogo nie było stać, a poza tym spożywano alkohol właśnie w takich karczmach, jak Państwo zobaczycie. I też jak Państwo do tej karczmy wejdziecie, po lewej stronie zobaczycie miejsce spotkań wieśniaków, tak to, bo tak nazywaliśmy mieszkańców wsi, ale po prawej stronie, za zamkniętymi drzwiami, Państwo zobaczycie salonkę, gdzie już krzesła kryte skórą, gdzie już stół z obrusem, gdzie już zastawa bardzo bogata. Tam się spotykali ci ważniejsi we wsi. Kto? To Państwo, myślę, sami się domyślicie. Budzimy zabytki? No to może tym razem obudzimy zabytek, jakim jest wiejska karczma. I też powiem Państwu, że pani profesor Irena Matus, która opiekuje się tym skansenem, przepięknie Państwu opowie o wszystkim, czego ja dzisiaj nie opowiedziałem, czy w tej karczmie, czy w tym najstarszym domie, czy o innych obiektach, które Państwo w tym skansenie znajdziecie. Zapraszam.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.